Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Świeci nad nami, ogrzewa nasze nagie ciało promień.
Witam Państwa ze stadionu przy ulicy Wrzesińskiej dwadzieścia pięć w Gnieźnie, a konkretnie z trybuny, która przeszła gruntowną modernizację i na temat, między innymi na ten temat będziemy rozmawiali z moimi gośćmi, którymi są dziś prezydent miasta Gniezna, pan Jacek Kowalski i Arkadiusz Rusiecki, prezes Towarzystwa Żużlowego Start Gniezno.
Dzień dobry Państwu.
Witam serdecznie.
Panie prezydencie, właśnie gościmy dziś w trybunie, która w ostatnim czasie przeszła gruntowną modernizację. Jeśli mógłby pan opowiedzieć, podsumować w zasadzie tę dużą inwestycję, która była sfinansowana ze środków budżetu miasta.
Żużel to dyscyplina wiodąca w Gnieźnie i dlatego też w budżecie zostały zarezerwowane stosowne środki, nie tylko na bieżące dofinansowywanie klubu, ale również na poprawienie infrastruktury. Ponieważ trybuna była w opłakanym stanie, podzieliliśmy cykl inwestycyjny na dwa lata. W pierwszym roku zmodernizowaliśmy górę trybuny, to znaczy siedziska, dach. W drugim etapie to, co pod trybuną. Urządziliśmy, myślę, dobre, dzisiaj nowoczesne i sprawne zaplecze biurowo-socjalne z możliwością prowadzenia chociażby takiej konferencji prasowej jak dzisiaj. Cały koszt tej inwestycji około dwóch milionów złotych. I cieszy mnie ogromnie, bo jest to dobrze wykorzystywane. Klub jest w pierwszej lidze, ma ogromne szanse jeszcze wyżej pójść i zdobyć najwyższe laury. Tutaj odbywają się naj, najlepsze imprezy światowe, bo odbywają się Mistrzostwa Świata. Myślę, że warto było inwestować, bo warto dobremu dać, który potrafi pomnażać swoje talenty, tak jak w przypowieściach mawiano.
A czy już dziś możemy powiedzieć coś więcej na temat inwestycji, które są planowane na rok dwa tysiące dwunasty?
Rozumiem pytanie, bo wiem, pan prezes Rusiecki mówił mi, że i takie są przepisy, że potrzebne jest oświetlenie. Niezależnie od tego, czy będzie wykorzystywane, czy nie, ale musi być oświetlenie na stadionie, bo takie są przepisy. W budżecie zarezerwowaliśmy takie finansowe, taką, taką rezerwę finansową stworzyliśmy i dzisiaj praktycznie pracownicy wydziału w porozumieniu z panem prezesem Rusieckim przygotowywują już korektę w dokumentacji i zgodnie z ustaleniami ta inwestycja w tym roku jest planowana i ona będzie skończona. Jest to takie sine qua non do sprawnego funkcjonowania na przyszłość klubu i miasto z tego się wywiąże.
Nieważne już, jak ona będzie finansowana, ale taka deklara- taką deklarację składam, powtarzam, bo mam takie środki w budżecie zabezpieczone. Jeśli będzie ktoś inny, będzie inny sponsor, to po prostu dobrze, to środki zostaną na coś innego wykorzystane na pewno, na pewno równie dobrze, jak i w pierwszej propozycji.
A czy już wiemy, kiedy ewentualnie po raz pierwszy te światła mogłyby rozbłysnąć na naszym stadionie? Z tego co wiem, nieoficjalnie mówi się, że czy marzeniem prezesa i kierownictwa klubu jest to, aby stało się to przy okazji turnieju o koronę Bolesława Chrobrego.
Muszę powiedzieć, że pracownicy Wydziału Oświaty, Kultury i Sportu są zdeterminowani, żeby tego terminu dotrzymać. Po korektach, po uzupełnieniu dokumentacji i dopasowaniu do warunków gnieźnieńskich, praktycznie inwestor, myślę, że będzie mobilizowany również przez, jeśli chodzi o tempo prac, przez sam zarząd klubu i będziemy robili wszystko, żeby tego terminu dotrzymać. Oczywiście licząc tutaj na wsparcie też prezesa, żeby ten termin, powiedzmy, nam pomóc no, dotrzymać poprzez mobilizację samego wykonawcy, bo tempo robót jest bardzo ważne na tej inwestycji. Wiem, że czasu jest mało i yy, myślę, że, że uda się ten, ten, tego terminu dotrzymać.
Panie prezesie, właśnie dzięki tym inwestycjom na naszym stadionie gościmy coraz większe, coraz bardziej prestiżowe imprezy żużlowe. Warto wspomnieć, że w tym roku taką wisienką na torcie będzie finał drużynowych Mistrzostw Świata Juniorów, ale przypomnijmy też, że nasz klub został organizatorem finału młodzieżowych Mistrzostw Polski Par Klubowych, jeśli mógłby pan odnieść się do tych dwóch kwestii.
Dokładnie. W ostatnich latach, no, chciałoby się powiedzieć, sypnęło nam tymi wielkimi imprezami. Już po raz piąty w tym roku będziemy organizować, no, powiem nieskromnie, chyba jeden z najlepszych na świecie towarzyskich turniejów, jakim już jest, stał się turniej o koronę Bolesława Chrobrego. Ale to nie tylko ten turniej, bo jak sam Pan wspomina, to finały, wielkie finały. To jest, myślę, efekt tych wielu lat współpracy udanej, bardzo dobrej współpracy, owocnej zarządu klubu z władzami miasta Gniezna. Nie mieliśmy łatwo i nie mamy łatwo, bo nadrabiamy zaległości na, na tym obiekcie, które, które gdzieś są datowane niemalże przed ćwierćwieczem. Ja przypomnę, że no, kiedy Towarzystwo Żużlowe Start powstawało, no, ten stadion niemalże w niczym nie przypominał tego obiektu, z którym dzisiaj mamy do czynienia, na którym mamy przyjemność rywalizować, na którym mamy przyjemność podejmować znakomitych gości już nie tylko z kraju, ale z zagranicy. A te wielkie imprezy, o których Pan wspomina, to tylko tego najlepszy dowód, najlepszy przykład i, i efekt. W zeszłym roku po raz pierwszy w historii sportu żużlowego w Gnieźnie byliśmy areną wielkiego światowego finału, indywidualne Mistrzostwa Świata Juniorów. To tutaj tak naprawdę dziewiątego października skupione było, były oczy niemalże całego żużlowego świata, bo to tutaj rozdawano medale w kategorii do lat dwudziestu jeden. Gościliśmy mistrza świata Grega Hancocka, który osobiście wręczył medal nowo kreowanemu mistrzowi świata juniorów Maciejowi Janowskiemu. A w roku bieżącym, w sezonie dwa tysiące dwunastym, kolejna wielka impreza, która jest no, pokłosiem, myślę, tego wszystkiego, co tu się władzom miasta przy naszym skromnym udziale udało na tym obiekcie dokonać. Finał drużynowych Mistrzostw Świata Juniorów. No i na koniec, tak jak Pan wspomniał, ten finał juniorskiego czempionatu parowego. Więc no, myślę, że przyszłość przed gnieźnieńskim żużlem, przed tym obiektem, a także prawdopodobnie przed, przed przyszłymi zarządami, myślę, bardzo optymistyczna. Bardzo wiele już nam się udało zrobić i, i wszyscy pewnie ostrzą sobie wokół apetyty, czym jeszcze w przyszłości będziemy mogli kibiców raczyć. A jeszcze trochę zostało nam do zrobienia, więc, więc myślę, że będziemy mieli w przyszłości co robić.
Przy okazji realizacji tego programu nie mogę nie zapytać o sprawy czysto sportowe. Panie prezydencie, skład Startu został już skompletowany. Zapewne doskonale pan wie, jakich zawodników klub zakontraktował. Jak panu podoba się ten skład?
Bardzo ambitny. Ja gratuluję zarządowi, panu prezesowi, że potrafił taką drużynę skompletować. Ja wiem, że to ogromny wysiłek nie tylko organizacyjny, ale również i finansowy. Życzę, by bilans na koniec roku, ten w wynikach przede wszystkim, w wynikach ligowych, był najlepszy, także to celowanie w Ekstraligę, żeby nam się udało. No i oczywiście, żeby ten budżet również zamknął się przynajmniej na zero. Tego klubowi życzę. Celujemy w Ekstraligę i to jest najważniejsze.
Właśnie nawiązując do tych zawodników, panie prezesie, dziesiątego lutego będzie znakomita okazja dla kibiców, aby cały skład, tegoroczny skład Startu zobaczyć na własne oczy. Speedway Gala, kilka słów na temat tego przedsięwzięcia.
Już po raz ósmy w ten taki trochę ekskluzywny, niezwykły sposób chcemy naszym kibicom i partnerom, przyjaciołom klubu zaprezentować nową drużynę. W tym roku ta ósma gala będzie historyczna, bo tak naprawdę po raz pierwszy wychodzimy w plener. Jak już tu wiele dobrych słów, wiele ciepłych słów powiedzieliśmy na temat obiektu, no to, to chcemy się nim chwalić niemalże na co dzień i, i planujemy tą Speedway Galę właśnie zrobić na, na, na stadionie, na obiekcie. Chcemy do tego wykorzystać no, świeżo wyremontowaną trybunę. To miejsce tak naprawdę, panie prezydencie, chyba jedyne w Gnieźnie, gdzie pod dachem jesteśmy w stanie podjąć no, no, no blisko tysiąc osób. Ale też no, no stadion to jest takie miejsce, w którym kibic czuje się najlepiej.
W jakimkolwiek innym lokalu, miejscu w Gnieźnie, myślę, nie byłoby tego, tego smaczku, tego efektu i, i, i dlatego będziemy się starali no, tych kibiców gościć na obiekcie. Oczywiście pewnie aura nas rozpieszczać nie będzie, pewnie nie będzie jakoś wielce przyjemnie, ale mamy nadzieję, że te, te atrakcje, które szykujemy dla kibiców, wynagrodzą ewentualnie no, te niższe temperatury, temperatury za oknem, chociaż nie ukrywam, że mamy nadzieję, iż, iż tego dziesiątego lutego troszeczkę nam mrozy odpuszczą i, i, i będziemy mogli wspólnie w radosnych nastrojach no, no podziwiać te wielkie gwiazdy, jakie w tym roku przywdzieją plastron Startu Gniezno i rywalizować będą o ten cel, który tutaj już wspólnie deklarujemy, walczyć będą nasi zawodnicy.
Dzień później wszyscy spotykamy się w auli pierwszego liceum ogólnokształcącego, gdzie odbędzie się drugi bal charytatywny żużlowca. Również prosiłbym pana prezesa, żeby może uchylił rąbka tajemnicy odnośnie tej imprezy, która odbędzie się jedenastego lutego.
Od początku istnienia klubu, niemalże od początku istnienia, bardzo ważną jego rolą, oprócz tego aspektu sensu stricte sportowego, no była taka działalność charytatywna. Początkowo to były, to były działania wspierające Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, tego typu akcje. Natomiast od kilku lat staramy się wdrażać projekty autorskie. Takim jest projekt klubowy Start na Start. I to temu projektowi dedykowany jest już drugi charytatywny bal żużlowca. Przed rokiem e, mieliśmy okazję e, bawić się w Gnieźnieńskim Klubie Wehikuł Czasu, ale no sam projekt już się rozrósł nieco do takich rozmiarów, że, no, że potrzebujemy nieco więcej przestrzeni, stąd w tym roku w, myślę, niezwykłej formie, bo w auli pierwszego Liceum Ogólnokształcącego przy Muzeum Początków Państwa Polskiego. Tam, mam nadzieję, kilkaset par będzie dostąpi zaszczytu wzięcia udziału w tym, w tym niezwykłym przedsięwzięciu. Część dochodu oczywiście przeznaczymy na, na wsparcie akcji. No, słówko warto w tym momencie powiedzieć. Start na Start to projekt, który wspiera wychowanków Gnieźnieńskiego Domu Dziecka, tych spośród nich, którzy osiągają wiek pełnoletni, no i gdzieś rozpoczynają swoją własną dorosłą kartę w życiu. I staramy się tą drogę w dorosłość maksymalnie tym, tym wychowankom ułatwić, więc będzie wiele atrakcji, będą oczywiście gwiazdy Startu Gniezno, będziemy licytować wiele żużlowych i, i pewnie nie tylko żużlowych pamiątek. No i, i przede wszystkim to, co najważniejsze, myślę wspólnie troszkę dobrego dla potrzebujących uda nam się zrobić.
Jeśli mógłbym jeszcze na koniec pana prezydenta prosić o to, żeby zaprosił, zachęcił kibiców do tego, aby dziesiątego i jedenastego lutego byli ze Startem Gniezno i również przy okazji balu uczynili coś dobrego na rzecz osób potrzebujących.
Tak, to bardzo ciekawa inicjatywa, stąd po raz pierwszy na wolnym powietrzu serdecznie zapraszam, byśmy wszyscy gnieźnianie, kibice, nie tylko Startu, ale wszyscy, którzy się interesują sportem, przybyli na stadion sportowy, bo faktycznie, tak jak prezes powiedział, będzie niesamowity smaczek. Będzie niekonwencjonalne spotkanie zawodników, zawodników najlepszych, jakich dotąd Gniezno nie miało, z kibicami. Do tego atrakcje, o których prezes nie mówi dobrze, bo Państwo przyjdziecie, zobaczycie, będzie wspaniale. Ponieważ żużel jest kontuzyjnym bardzo sportem i sportowcy rozumieją potrzebę drugiego człowieka, wyszli z drugą wspaniałą inicjatywą, żeby pomagać drugiemu człowiekowi, człowiekowi w domu dziecka, który jest pełnoletni i praktycznie na starcie nie ma nic. I kiedy chcą mu dać dobry start, i to, to ma podwójny wymiar, to tylko gratuluję. Zapraszam Państwa, byśmy uczestniczyli w tym, dorzucili małą cegiełkę. Każda złotówka się liczy. Serdecznie zapraszam. Dajmy złotówkę i dajmy dobry start tym, co tego startu z różnych powodów w życiu nie mogą mieć.
Panom bardzo serdecznie dziękuję, a Państwa zapraszam na kolejne produkcje Start T V. Dziękuję bardzo.